Bardzo często pytacie mnie, czy po operacji bariatrycznej sprawdzą się cateringi dietetyczne, czyli popularne diety pudełkowe. Bywa bowiem, że korzystacie z nich już na etapie przygotowań do operacji, na przykład chcąc zredukować określoną liczbę kilogramów. Po operacji Wasze główne obawy związane z takimi dietami dotyczą przede wszystkim objętości posiłków, kaloryczności ogółem oraz udziału w nich białka. Bo nawet jeśli uda się znaleźć interesującą dietę, to finalnie okazuje się, że porcje są zbyt duże i znaczna część jedzenia marnuje się, nie mówiąc już o pieniądzach. Ale znalazłam na to sposób i może nie sprawdzi się on w każdym przypadku, ale warto próbować. I tak, jeśli założymy, że potrzebujemy cateringu na około 1200 kalorii, 60 gramów białka, 50 gramów tłuszczów i 130 gramów węglowodanów, to sprawdziłam, według różnych cateringów za miesiąc takiej diety zapłacimy od 1500 do nawet 2000 zł. Sporo. Ale jeśli weźmiemy dietę o wyższej kaloryczności, 2500 kalorii, i każdy dzień z tej diety wystarczy objętościowo na 2 dni, to finalnie otrzymamy podobny rozkład makroskładników. Dam Wam przykład. Dieta Komfort w jednym z cateringów na 2,5 tysiąca kalorii dostarcza 125 gramów białka, 97 gramów tłuszczów, 280 gramów węglowodanów, co przy rozkładzie na 2 dni daje nam około 1250 kalorii i makro rzędu 60, 48, 140 gramów. Idealnie. Co lepiej, koszt takiej diety maleje z 1500 na, uwaga, niecały 1000. Brzmi nieźle, ale potrzebuję to jeszcze przetestować i potwierdzić organoleptycznie. Dam znać o wynikach. Zainteresowani?